Tomek, przestań!
Orientuj się.
Tomek! Tomek!
Patrz, patrz! No i co? Fajnie? Fajnie?
Tomek, chodźmy już.
Nie macie.
Tomek!
Idź!
Nie macie.
Idź, jak braciszek prosi, do mamusi.
Nie macie. Nie.
Idź!
Co, na brata się rzucasz? No dawaj! Znowu ostatni.
Ona tam jest.
Chodź, to wariatka, nie gadaj z nią. Maciek, jego tu nie było. Nas też tu nie było. Nie wolno ci nigdy tutaj przychodzić. I nie wolno nikomu mówić o tym. Dobrze?
Dobrze. Tomek, ale on tu był.
Jak to był? <laughs> Jak to był? Przecież go tu nie ma.
Nie ma. Idź jak brat prosi.
Tomek!
Nie ma. No idź do mamusi.
Tomek!
Nie. Dawaj. No dawaj!
Tomek!
On tam posiedzi. Pomyśli i pójdzie sobie. Nie wolno ci nikomu o tym mówić. To jest nasza tajemnica, dobrze?
Tomek, a może on jest głodny? To idioto! Idioto, co ty robisz? Idioto!
Gdyby cokolwiek, ktokolwiek wiedział o moim synu, bardzo proszę o informację do wychowawcy. Nie widziałeś mojego syna? Kuba, taki czarny.
Nie. Chyba nie. Chce pani kanapkę?
Dlaczego?
Bo mam. On tam posiedzi i pomyśli, a później pójdzie sobie i wróci.
Ale skąd wróci? Poczekaj.
Ja nic nie wiem!
Poczekaj.
Ja nie wiem!
Zjesz tyle?
Tak.
Tyle zjesz w szkole?
Tak.
4?
Jestem głodny.
To zjadaj teraz.
Teraz nie jestem głodny, będę głodny w szkole.
Gadałeś z nią?
Z kim?
Z wariatką.
Nie.
Stałem z boku i widziałem. Gadałeś z nią.
Tylko trochę.
Co jej powiedziałeś?
Nic.
A o Kubie?
Że zaraz wróci.
Wróci?
Posiedzi trochę, pomyśli, a potem pójdzie i wróci.
Maciek. On nie żyje. A jak ktoś się o tym dowie, to pójdziesz do więzienia, rozumiesz?
Ja nic nie zrobiłem.
Zabiłeś go.
Ja?
Krzyknąłeś, on się potknął i spadł. Nie możesz nikomu o tym mówić. Musisz być grzeczny, rozumiesz?
Tomek, ja zjem. Ja zjem je wszystkie.
Dawaj ten hajs. No ruchy! Co jest? Ruchy! No. A ty tu czego? Ty! Polałeś się! Polałeś się! Nara, frajerze.
Tchórz, ty tchórzu! Co pani robi? To zły chłopak! Co pani robi? On zabierał pieniądze! On nie wróci!
Jakie pieniądze?
Zabiera dzieciom.
Komu zabrał?
Mi. Zrobił to tak. Dawaj, piątacha, dawaj, dawaj! Bo cię zabiję, bo cię zabiję!
Ile ci zabrał? No powiedz. Ile ci zabrał? Ile?
5.
Chcesz, to masz. To jest dobry chłopak, rozumiesz? Policja już go szuka i go znajdzie. Piąty dzień go szuka. I go znajdą, a jak go znajdą, to on wszystko opowie. Jak wszystko opowie, to jeżeli ktoś mu zrobił krzywdę, to pójdzie siedzieć do więzienia, rozumiesz? Całe życie będzie siedział w więzieniu!
Nie chcę! Nie chcę! Nie! Nie! Ja nie! Nie! Nie chcę!
Jak masz na imię?
Maciek. Czy mu się coś stało?
Nie, nic mu się nie stało. Maciej, musisz nam wszystko dokładnie opowiedzieć.
Wszystko będzie dobrze. Nic mu się nie stało. Wszystko będzie dobrze. Nie przejmuj się. Nic mu się nie stało. Wszystko będzie dobrze.
Wszystko będzie dobrze. Nic mu się nie stało. Wszystko będzie dobrze. Nie przejmuj się.
Nie przejmuj się.
Nie chcę.